Cześć, z tej strony ja, Ignacy. Jak mówiłem, Tymek jest. Jakby przyszedł Tymek. Nie wiem, jakim cudem, ale się jakoś udało. Pokaż się, Tymek. Jest to Tymek, ale dzisiaj, ale nie będzie występować, bo dzisiaj pokażę wam, jak ułożyć kostkę Rubika.
Dajcie łapkę w górę i subiki.
Subskrypcję! No właśnie. Musimy mieć 2000 subskrypcji, błagam was, błagam, błagam, błagam i łapki w górę! Dlatego zaczynajmy.
Tam na dole, na dole.
Na dole. I dzwoneczek ma być szary. I nie może być przekreślony. No to zaczynajmy. Ja sobie zaraz pomieszam kostkę. Zgaduję, że wy macie pomieszaną. Ja już sobie mieszam. Dobra, już sobie pomieszałem, jak widzicie. Co trzeba na początku znaleźć? Znajdujemy pierwszy klocek, to ten żółty trzeba znaleźć. Ten oto żółty. Rozumiecie? To będzie nasz serek. Ser jest żółty. To jest żółty serek. No i będą też myszy. Będą jeszcze trzy zwierzątka, będą jeszcze dwa zwierzątka, ale ogólnie są trzy. Ale na początku do nich nie przejdziemy. Na początku trzeba tu ułożyć takie białe. Tu jeden biały, tu biały, tu biały i tu biały. I tak wszędzie. Spróbujcie. Spróbujcie ułożyć. Jak nie umiecie, to wam pokażę. Popatrzcie, mamy ten tu środeczek i już jedno ułożyłem. To jest tak, po prostu. Zaraz, nie możemy go stracić, bo może się pogubi. Właśnie przed chwilą się przez to pogubiłem, ale tak specjalnie, żeby po prostu to pokazać. No, mamy jakby to i jak mamy ułożyć. Mamy tu, jakby tu mam to spoko. No, mamy jedno, a jak tak mamy, to po prostu do góry. Dalej. A nie ten. Tu mam jeszcze ten. To trzeba zrobić. Tak. I do góry. Ułożyło się. Mam nadzieję, że wam też się uda. Piszcie w komentarzach, jak wam się nie uda.
Nie mamy komentarzy.
Spróbujemy włączyć, na razie nie wiemy, ale się postaramy, bardzo się postaramy, żeby włączyć komentarze, ale na razie zaczynajmy. Jak to mamy? Myszy też mają swoje ogonki. To jest ogonek, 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 ogonek. Trzeba dopasować ogonki do drzwi. Drzwi prowadzą do piwnicy, czyli tutaj na dole. Zaczynajmy. Popatrzcie na moim przykładzie. Mamy na przykład zielony i musimy zrobić, oj, musimy zrobić tak, żeby był ułożony jakby dwa te, a wtedy raz, dwa, tak dwa razy. Co jest tutaj? Teraz drugi. Kolejny, dobrze? Przekręcamy. Jest w dół. Kolejny, też ułożony, ale spokojnie. To jest bardzo proste. Mam nadzieję, że każdy sobie poradzi. I kolejny, ostatni. Dwa razy w dół. I mamy biały krzyż. Teraz wstąpię drugie zwierzątko, czyli koty. Koty to będą białe rogi. Takie. Będzie trzeba je tutaj wstawić. Zaraz Wam pokażę jak. A teraz zapraszam do materiału. Tutaj ten róg. Jak wyciągnąć taki róg z dołu? Trzeba raz do góry. To obojętnie jaki na przykład ten. Trzeba tak do góry, tak do góry, to ten, prawda? Mamy ten do góry. Tutaj jest to. Po prostu trzeba teraz tak zrobić i do dołu. Co, wyszedł nam? Oj, coś się stało. Chyba coś źle. No właśnie. Ale to prosto naprawić. Naprawdę. Ten, kto ma rozwinięty umysł, też na początku miał bardzo słabą wyobraźnię przestrzenną, a kostka po prostu ją wzmacnia. Przełóżmy rozmowy na koniec i zaczynajmy. No i zaczynajmy. Tutaj mamy ciągle to. No i trzeba dopasować. Koty mają różki i ogonki. Są bardzo podobne, tylko że myszki mają jednak tylko ogonki.
Dlaczego? To zaczynajmy. Nie będę już się rozgadywać, bo tak trochę się rozgadałem. No dobra. I te brzuszek i ogonek trzeba dopasować do drzwi. Popatrzcie. Mamy niebieski i czerwony. Pasuje? Nie. Teraz? Tak. Prawda? Pasuje. Przepraszam, chyba wcześniej nie widzieliście, ale możecie sobie w innym materiale obejrzeć, ale dajcie subika, proszę.
I łapkę w górę.
No. Tak. Zaraz chcę coś powiedzieć. Tymek, włączaj reklamy.
Co?
Włączaj reklamy, jak będą.
Co?
Włącz reklamy, jak będą. Dobra, przepraszam, trochę tak się rozgadałem. Znaczy, teraz już nie będę przerywać. Jak już mamy, jak tutaj mamy TT, to wtedy trzeba właśnie raz w bok. Zaraz. Raz w bok. Do góry. Potem nie w ten bok, przepraszam, bo muszę wam pokazywać i to nie jest proste teraz tak, wiecie? I nam się ułoży. I tak z każdym. Jak jest jakiś na przykład tutaj mamy tylko na dole albo na górze, to wam pokażę. Popatrzcie. Z dołu już znacie. To trzeba raz tak i tak. A dobrze jest? Nie. A no tak, pomyliło mi się, ale spokojnie. Można się mylić. Każdy może się mylić, nawet ten, który nagrywa, prawda? Mamy tego tu, jaki on ma, pomarańczowy i niebieski. On... Dobra. O, teraz się udało, pomarańczowy, niebieski. No i co? Przesuwamy do góry. O. Mamy i do dołu. Można się mylić, spoko. Mamy już tyle ułożone. Jak ułożyć całą ściankę? To jest pytanie. No i zaraz wam pokażę. No i tak robimy z następnymi. Wy już sobie to samodzielnie zróbcie. Jak nie wiecie, to sobie przewincie. Ja już sobie sam ułożę. Mam nadzieję, że wam wytłumaczyłem. A, zapomniałem, nie wytłumaczyłem jak z góry. Jak ma się na górze, to trzeba zrobić bardzo podobnie. Trzeba zrobić. Mam tego tu na górze. To robimy go raz w bok. Tak.
Raz w bok, wtedy ten się wyciąga. Ale wtedy robimy tak i tak. Możecie też sobie wejść w inny filmik, ale zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Proszę. Jesteśmy bedni. Mam tylko 3 subskrypcje.
Ignacy.
I łapkę w górę oczywiście. No i ja już sam ułożę. Wy możecie przejść do innego materiału, ale chodzi o to, żebyście po prostu zostawili łapkę w górę. Ale nie tylko dlatego, po prostu chcemy, żeby inni umieli inne rzeczy zrobić i tak dalej. Kolejny krok to jest będzie trzecie zwierzątko, papuszka. Papuga. Uga. Papuga. No i papugę będzie się robiło w taki sposób, że papuga ma kolor, to jest papuga. Ma niebieski i pomarańczowy. Jakby nie, może mieć inny, ale nie może mieć żółtego. W obojętnie którym miejscu, ale nie może mieć żółtego. Mów.
Zrobię łapkę w górę z tego.
I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Na szaro ma być napis. Teraz Wam pokażę, jak się robi papuszkę. Mam już, ja tu mam swoją niebieskie i czerwone. I trzeba dopasować do koloru. Wtedy tutaj w tą stronę, jak jest czerwone, to trzeba zawsze w tą stronę, bo tu mam czerwone. Pewnie myślicie, że trzeba do czerwonego, ale nie, właśnie trzeba przeciwnie. Do czerwonego, potem z drugiej strony do góry, tak i tak. I tak sobie ułożyliśmy. No i po prostu to proste trzeba teraz robić. Raz w bok. Oj, do Jezu. Do góry. Oj. No zaraz mylę się. <laughs> No i trzeba jakby, popatrzcie, też trzeba raz w bok, do góry. No i ułożone. I do domu. Co się stało? Ułożyliśmy, popatrzcie, ułożyliśmy takie jedno. Ale trzeba ułożyć dwa całe warstwy, bez błędu. I tak z każdym robimy.
Rozumiecie? Jak nie rozumiecie, to nagram jeszcze kilka filmików tam ogólnie. Postaram się włączyć czaty, a jak nie, to numer telefonu do nas to jest 602 575 306. To jest do nas numer telefonu, prawda, Tymek? Teraz, no i mam nadzieję, że Wam się uda to zrobić. Potem robimy to samo. Wy sobie zróbcie, ja też sobie zrobię. Wiecie, my nie jesteśmy na razie dobrzy, nie umiemy zrobić jakby takiej pauzy albo coś, ale postaramy się, poszukam na internecie sposobów i się nauczymy z czasem. Na razie zaczynamy, jak wiecie, ten kto oglądał to wie, ten kto nie oglądał to teraz wie. To zaczynajmy dalej. Jak mamy to, no to jak już nam uda nam się ułożyć, no to wtedy robimy kolejny etap. Żółty krzyż, bo trzeba ułożyć żółty krzyż. Się robi lewy bucik, zaraz, lewy bucik, minusik, taki jakby minusik, potem Wam pokażę, i plusik, to jest nasza forma, którą chcemy, czyli x. To jest bardzo proste. Sobie wybieramy jeden kolor, którego z oczu nie wybieram, ja sobie wybieram akurat ten. Nie obchodzi Wam, czy tu jest, po prostu róbcie i Wam się ułoży żółty krzyż. Zaraz Wam pokażę, co trzeba zrobić. Ja sobie wybieram zielony. No i trzeba, zaraz też sobie spojrzę tu. I trzeba zrobić taki ruch. Może niektórzy go znacie. Do góry, w lewo, do dołu, w prawo. I tak trzeba zrobić raz. Jakby trzeba zrobić trochę więcej, ale po prostu róbcie taki ruch. Do góry, w lewo, do dołu, prawo. I się zaczyna od tej strony, jakby tej. To jest lustro odbite, dlatego tak pokazuję. Z tej, a nie z tej. Jakby u mnie to będzie z tej, ale jakby u was to będzie z tej. Dlatego z tej róbcie. Jakby róbcie z strony, zaraz wam powiem, z strony prawej. Ogólnie z tej strony prawej zróbcie. Z prawej do góry, lewo, do dołu, prawo. I tak ciągle róbcie.
Ja już zrobię. A, i zanim robicie do góry lewo, prawo, to trzeba zrobić raz w bok i wtedy do góry lewo, prawo. Rozumiecie? Bok, do góry, lewo, prawo. Ja już sobie zrobię, dobrze? A wy możecie dzwonić w ogóle. My się postaramy włączyć czas. Jak się uda, to napiszcie w ogóle, jak się robi. No i błagam, Wojana tu dajcie Fireouta i w ogóle. I będziemy do nich pisać i damy swój własny kanał im. W ogóle do różnych youtuberów, ale ogólnie jak ich lubicie, Wojana, Fireouta, czy tam w ogóle innych, to proszę was, zróbcie to. Bo ja umiem, bo ja bardzo chcę. Daj mój, a, no bo puściliśmy muzykę i dzwoni telefon. Tymek, zanieś mojej mamie. To teraz jak to zrobimy,
Książka.
no to robimy to.
Sekundka.
Mam nadzieję, że uda się włączyć komentarze. Jak nie, to macie nasz kod.
Twoja mama się kąpie.
A, to dobra.
Dobra, ale jest piosenka.
No i
Ej, Ignacy.
róbcie tak.
Kiedy skończysz, to nie zgaszaj odcinka, bo mam coś dla nich.
Mam jeszcze tu trochę rzeczy do odcinka, ale to przejdźmy zaraz. Na początku zróbmy to sobie. Jak to zrobimy? Trzeba zrobić to samo, tylko że do góry nogami i nie przekręcamy. Wybieram sobie jeden kolor i ciągle robimy. Jak jest, popatrzcie. Trzeba jakby ułożyć żółty krzyż, tam był wcześniej był biały i trzeba, jak mamy ten żółty krzyż, to trzeba ułożyć żółte. To się robi bardzo podobnie. Możecie sobie zajrzeć do innego materiału. Ja nie mam za bardzo dokładnie czasu, ale bym chciał. Po prostu nie jesteśmy na razie tak rozwinięci, ale jak się uda włączyć komentarze i w ogóle, to jeszcze nagram właśnie z tego odcinki. Może nie wszystko Wam dzisiaj pokażę, ale większość. I to trzeba bardzo podobnie, trzeba jakby odwrócić sobie kostkę. Jak Wam się wtedy pomiesza Wam się, to nic się nie stanie, naprawdę.
I to wszystko. Potem jeszcze dorobię odcinki. Może potem. No i teraz Tymek coś chce pokazać. Tymek, coś nam zaprezentuj.
Zostawcie łapkę w górę. <clears throat> A jak włączymy <clears throat> komentarze, to wtedy jak będziecie różne fajne rzeczy pisać, to klikniemy wam to.
O ile macie własny kanał. To do następnych odcinków. To podzielimy sobie na kilka części.
Do widzenia.
Ale błagam, subskrypcję, łapkę w górę.
A, moje ucho.
No dobra. Subskrypcję i łapkę w górę z dzwoneczkiem. Pa!
Pa!